Cześć, siemanko. Witam Was wszystkich po tej zimowej przerwie. Mamy połowę marca. W końcu udało mi się wyskoczyć na dwudobową zasiadkę. Jestem mega podjarany. Biorę się za robotę, jest trochę do ogarniania. A Was zapraszam na pierwszą moją zasiadkę w tym roku.
Cześć, witajcie. Mamy godzinę osiemnastą. Ja dopiero ogarnąłem się z całym Majdanem. Mam chwilę, żeby się odezwać. Wszystko już gotowe, spanie ogarnięte. Pęteczki w wodzie. Z wywózki jestem zadowolony. Wytypowałem chyba ciekawe miejscówki jak na tą porę roku. Z racji tego, że mamy dosyć słoneczne dni. Pierwszy zestaw z małżą powędrował na wypłycenie. Jest gdzieś tam około półtora metra. Natomiast druga wędka z nową kulką, którą testujemy, będziemy testować w tym roku. Jest to mleczny orzech. Wywiozłem ją na głębszą wodę, trzy i pół do czterech metry. No i co? Czekamy. Później Wam pokażę przypony dokładnie, na jakie łapię. Jest to blow back rig na longshanku. Znajomy bardzo mi go polecał. Pozdrawiam Cię, Marcin. No jest to jeden z najszybszych, najbardziej podatnych na delikatne brania przyponów, jakie znam. Więc sądzę, że to dobry wybór. No i zobaczymy. Ryby to zweryfikują. Ja biorę się za coś do żarcia. Jestem zmęczony, przyjechałem prosto po pracy. Przede mną dwie doby, do niedzieli zostaję. Także wytrzymajcie kciuki, a ja biorę się do roboty.
Słuchajcie, mamy rybkę. Jest godzina, nawet nie wiem, która jest godzina. Gdzie ja mam telefon? Aha, tu. A mamy godzinę dwudziestą pierwszą prawie. Wyjechała mi lewa wędka, ta płytsza miejscówka na małże. No ale przy okazji zwinęła mi drugą wędkę. Więc czekają mnie dwie wywózki. To, co lubię najbardziej, jak jest ciemno jak w dupie. Rybka była pięknie zapięta w dolną wargę. Także póki co jeden zero dla mnie. Sezon rozpoczęty. Wywożę dwie wędki i wracam do Was zaraz z rybką. Ok, jesteśmy gotowi. Lecimy z wywózką małży.
Słuchajcie, mega miła niespodzianka. Właśnie rozpoczynamy sezon. Jest to pierwsza zasiadka w tym roku. Mamy siedemnastego marca. Mega zimno, wszystko już mi zamarza. Ale kto by o tym myślał? Jak po kilku godzinach zasiadki mamy piękną rybkę. Rybka wzięła na małże. Kolejny sezon będzie to mój numer jeden. Zdecydowanie. Kulka sprawdza się o każdej porze roku. Rybkom smakuje, a ja jestem mega szczęśliwy. Tak się prezentuje rybka. No nie spodziewałem się absolutnie, że rozpocznę ten sezon rybą, bo dosyć szybko go rozpoczynam. Oby tak dobry początek zaowocował na cały sezon. Dobra, wypuszczamy kolegę. Robi się strasznie zimno. Idziemy się ogrzać do namiotu. Dzięki.
Cześć, witajcie po pierwszej nocce. Spokojnej nocce, karpie dały mi pospać. No, budziło mnie około trzeciej. Jedno piknięcie. No ale na tym się skończyło. Wyspałem się do rana, mamy godzinę szóstą. Pora na pierwszą poranną kawę w tym roku. Karpiową kawę. W nocy było bardzo zimno. Grzałem się piecykiem całą nockę, jak nigdy. Czekam, aż wstanie słońce, zrobi się trochę cieplej. Przewiozę na świeże zestawy. No i działamy. Jestem już zadowolony i tak z efektów tej zasiadki. Także teraz już siedzę na luzie. Zawsze tak mam po pierwszej rybie. Już totalny odpoczynek, relaks. No i na tym zawsze powinno to polegać. Kończę kawę, biorę się za śniadanko. No i widzimy się później.
Cześć, witajcie. Przed nami już ostatnia nocka. Za mną cały wietrzny, zimny dzień. Przesiedziałem prawie w namiocie. Żadna wędka się nie odezwała. Nie widziałem żadnych spławów. Ciśnienie poszło cholernie do góry. Mamy tysiąc czterdzieści pięć hektopaskali chyba. Wczoraj jeszcze jakieś spławy na wodzie widziałem. Dzisiaj nic. Wieje, zimno. Wywiozłem przed chwilą zestawy, postawiłem obydwie wędki na małże. Przeniosłem jedną z tej głębokiej wody. Mam od metra trzydziestu do metra dziewięćdziesięciu. Dwa zestawy. Wczoraj rybka wzięła z podobnej głębokości, więc dzisiaj obydwie wędki postawiłem na jedną kartę. No i zobaczymy, co noc przyniesie. Na pewno to będzie zimna noc, bo przed chwilą spierdzielił mi się właśnie piecyk. Jak coś się będzie działo, to do zobaczenia. Co? Teraz pewnie byście spodziewali się jakiegoś brania. Ja też, ale niestety. Kolejna doba za nami, a ja bez pika.
I wygląda na to, że na tym będziemy kończyć. Udało mi się wyciągnąć jedną rybę, z czego i tak jestem mega zadowolony, bo jak już nieraz wspominałem, mamy połowę marca. Jest dosyć zimno. Jest bardzo zimno. Temperatura wody w miejscu, w którym łapię, około siedem i pół stopnia. W nocy temperatura dalej spada do minus dwóch. Także myślę, że jedna rybka na pierwszej mojej zasiadce to i tak jest dobry wynik. Ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia na następnej zasiadce.